Siemka, z tej strony Słomiany i dzisiaj opinia na temat 363 chapteru Fairy Tail. Na sam początek chciałbym wspomnieć o poprzednim chapterze. Otóż jeden fakt. Happy przeżył olbrzymią eksplozję, która mogła zniszczyć całą wioskę. To było dla mnie trochę naciągane. Do tego, że Natsu zawsze wstaje, to się już przyzwyczailiśmy, natomiast ten fakt był dla mnie naciągany, że Happy przeżył. No ale dobra, co do obecnego chapteru. Na sam początek chapteru zaskoczenie, ponieważ Elfman i Lisana odkrywają zwłoki. Nagle nic z tego, nic owego, zwłoki wstają i strzelają do Lisany jakimś dziwnym promieniem. Sobie myślę, kurczę, no zaraz, zaraz coś się stanie, to jest bankowo. I nagle ku naszym oczom ukazuje się kolejna wojowniczka Tartarosu i zmusza Elfmana do zaatakowania własnej siostry. I na tym akcja się kończy. Muszę powiedzieć, że naprawdę jest to problematyczna zdolność i Elfman będzie miał z tą wojowniczką dużo problemów. Następnie akcja przenosi się do drużyny Natsu. Natsu po walce zmordowany, ale szczęśliwy. I Magrath łączy się z drużyną Natsu przez Lakrymę i dowiaduje się wszystkiego, że Natsu pokonał przeciwnika. Następnie widzimy staruszka, którego ochraniała drużyna Natsu. Mówi jakby w agonii, jakieś pojedyncze słowa. I okazuje się, że Tartaros przybył po broń. Tajną broń, którą posiada Rada. I ta broń może niwelować magię na całym świecie. Póki co ta broń jest zapieczętowana. A przez kogo? To już wie tylko były przewodniczący Rady. Więc Tartaros zaczął go ścigać, żeby dowiedzieć się, kto zapieczętował broń i jak właśnie pozbyć się tej pieczęci. Myślę, że jedyną możliwością, aby odpieczętować tą broń, jest albo zabicie członków Rady, albo zmuszenie ich, aby zdjęły tę pieczęć. Naprawdę cały świat ma olbrzymie problemy. Nie dość, że potężni wrogowie, Tartaros w końcu, no, nie ma co mówić, po prostu niesamowici mocarze. A dodatkowo, no, chcą zdobyć coś takiego, więc dlatego Fairy Tail wysyła Erzę i Mirajane do byłego przewodniczącego Rady, aby go odnalazły i obroniły. Podsumowując, ten chapter oceniam naprawdę bardzo dobrze i czekają nas same najlepsze walki. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Na razie.